Witamy serdecznie w siódmym odcinku naszego wykładu, w którym dowiemy się, jak zabezpieczać ryzyko zamówienia w sytuacji, kiedy będzie następnie wystawiona faktura denominowana. Wiemy już, co to jest ta faktura denominowana. Wiemy, że jest to faktura, która jest uzależniona od kursu waluty z dnia poprzedzającego wystawienie faktury, bądź też z jakiegoś innego terminu. Natomiast wartość zamówienia strony ustalają jako w walucie zagranicznej. Od razu powiem Państwu, że ten odcinek jest dosyć skomplikowany. Zarządzanie ryzykiem walutowym dla zdarzeń, w których faktury są denominowane, czyli wystawiane w złotówkach, jest bardzo skomplikowane i wymaga dużego doświadczenia. Zachęcam wszystkich przedsiębiorców, jeżeli to jest oczywiście możliwe, którzy mają kontrakty handlowe wyrażone w walucie zagranicznej, a którzy wystawiają faktury złotówkowe denominowane, aby odeszli od tego typu faktur. Zaraz się Państwo przekonacie, jak bardzo skomplikowana jest to materia i jak łatwo popełnić błąd. Zacznijmy od konkretnego przykładu. Przedsiębiorca krajowy otrzymuje zamówienie od krajowego odbiorcy o wartości dziesięć tysięcy euro. Czyli że strony ustaliły, że zawrą transakcję, przy której ktoś komuś dostarczy towar, usługę czy jakiś surowiec i płatność nastąpi w wysokości dziesięć tysięcy euro. Dodatkowo strony ustaliły, że po trzydziestu dniach dostawca, czyli ten, który będzie realizować to zamówienie, wystawi fakturę zamawiającemu. Faktura będzie jednak wyrażona w złotych, ale jej kwota będzie stanowić iloczyn dziesięć tysięcy euro, bo taką cenę ustalono, razy kurs średni Narodowego Banku Polskiego ogłoszonego dzień przed wystawieniem takiej faktury. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w kolejnych etapach. Forward zawarty przez dostawcę towaru. Dostawca, ponieważ uzyska przychód, musi sprzedać jednomiesięczny forward. Kurs spot w dniu, kiedy taki forward zawiera, wynosił cztery piętnaście zero zero na cztery piętnaście zero pięć. Natomiast kurs jednomiesięcznego forwardu to cztery piętnaście sześćdziesiąt na cztery piętnaście osiemdziesiąt. Po trzydziestu dniach dostawca wystawia fakturę. Patrzy, jaki jest kurs Narodowego Banku Polskiego ogłoszonego dzień przed datą wystawienia faktury. W naszym przypadku przyjmijmy, że był to kurs cztery dziesięć. Wobec tego do naliczenia wysokości faktury zostanie przyjęty właśnie ten kurs.
Mnożymy wobec tego kwotę dziesięć tysięcy euro razy kurs Narodowego Banku Polskiego i wychodzi nam, że na fakturze nasz sprzedawca wystawi kwotę, wpisze kwotę czterdziestu jeden tysięcy złotych. Zwróćmy uwagę, że jest to kwota mniejsza niż gdyby to zamówienie zostało i faktura wystawiona w dniu, kiedy realizacja, kiedy przystępowaliśmy do realizacji zamówienia. Ten ubytek należy w jakiś sposób sobie odrobić poprzez właśnie zamknięcie posiadanego forwardu. Zobaczmy. W dniu, kiedy wystawiana jest ta faktura, czyli po tych trzydziestu dniach, kiedy już poznaliśmy kwotę tej faktury czterdziestu jeden tysięcy złotych, nasz przedsiębiorca patrzy, jakie są notowania kontraktu forward, który posiada. Kwotowanie to jest cztery zero dziewięć osiemdziesiąt na cztery dziesięć. Ponieważ przedsiębiorca ten sprzedał kontrakt forward w chwili przyjmowania zamówienia do realizacji, teraz ten forward powinien zamknąć. Odkupuje wobec tego ten forward po kursie cztery dziesięć. Zobaczmy, co się w takim razie dzieje na rozliczeniu tych forwardów. Forward był sprzedany po kursie cztery piętnaście zero zero, czyli po kursie, jaki obowiązywał w chwili, kiedy zamówienie było realizowane. Następnie forward jest odkupywany po kursie cztery dziesięć, po takim kursie, po jakim była wystawiona faktura. Nasz przedsiębiorca uzyskał wobec tego zysk z tego forwardu, ponieważ sprzedał go po kursie cztery piętnaście, odkupił go po kursie cztery dziesięć, uzyskał więc pięć groszy zysku na nominale tego forwardu, czyli dziesięć tysięcy euro. Stanowiło to pięćset złotych jego zysku z zamkniętego forwardu. Zwróćmy uwagę, nie ma tu żadnej dostawy waluty. Forward został sprzedany, a następnie odkupiony, bez rozliczenia fizyczną dostawą waluty, ponieważ takowej nasz przedsiębiorca nie ma. Policzmy łączny przychód tego przedsiębiorcy. Wystawił fakturę na kwotę czterdziestu jeden tysięcy złotych i dodatkowo uzyskał pięćset złotych przychodu, czy też zysku, z zamkniętego forwarda. Łącznie dało mu to kwotę czterdziestu jeden tysięcy pięciuset złotych. I teraz ta kwota jest dokładnie taka, jaką miałby nasz przedsiębiorca, gdyby uzyskał, gdyby mógł wystawić fakturę od razu w chwili, kiedy zamówienie do niego wpłynęło. Dobrze. To teraz zobaczmy od drugiej strony, jak wygląda ryzyko i jak wygląda proces zarządzania tym ryzykiem od strony zamawiającego, czyli tego, który będzie ponosić koszty związane z fakturą denominowaną. Nasz zamawiający będzie ponosić koszt, wobec tego musi taki forward jednomiesięczny kupić.
W chwili, kiedy ten forward kupuje, kurs spot wynosi cztery piętnaście zero zero na cztery piętnaście zero pięć i proszę zwrócić uwagę, gdyby w tym momencie taka faktura denominowana wpłynęła do naszego przedsiębiorcy, poniósłby on koszt w wysokości czterdziestu jeden tysięcy pięciuset pięciu złotych. Ponieważ tą fakturę otrzyma dopiero za miesiąc, kupuje więc jednomiesięczny forward po kursie cztery piętnaście osiemdziesiąt, tak, czyli po kursie A S K. Po trzydziestu dniach dostawca wystawia fakturę do naszego przedsiębiorcy. Patrzymy, jaki jest kurs Narodowego Banku Polskiego w tym dniu. Pech chciał, że akurat jest to wysoki kurs i wynosi cztery dwadzieścia zero zero. Wobec czego na fakturze widnieje kwota czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Tyle będzie musiał zapłacić nasz przedsiębiorca. Zwróćmy uwagę, że ten koszt jest o pięćset, o prawie pięćset złotych wyższy, niż gdyby tą fakturę otrzymał w dniu, czy gdyby ta faktura była wystawiana w dniu składania zamówienia przez naszego przedsiębiorcę. Te brakujące prawie pięćset złotych musi w jakiś sposób odrobić. Odrobi to na transakcji forward, którą zawarł. Jak do tego należy dojść? W momencie, kiedy nasz przedsiębiorca przyjmuje taką fakturę i wie już, że będzie musiał zapłacić czterdzieści dwa tysiące złotych, powinien zamknąć posiadany forward. Zobaczmy, co się dzieje po tym, tych trzydziestu dniach, kiedy ten forward musi zamknąć. Ponieważ kurs użyty do wystawienia tej faktury, do naliczenia tej faktury, to był cztery dwadzieścia, kurs terminowy forward w tym dniu jest bardzo zbliżony do tego poziomu cztery dwadzieścia zero zero na cztery dwadzieścia dwadzieścia. Nasz przedsiębiorca odsprzedaje swój forward po kursie cztery dwadzieścia. <clears throat> Zobaczmy, jak wygląda rozliczenie tego zysku straty na zawartych transakcjach forward. Forward był kupiony po kursie cztery piętnaście osiemdziesiąt, czyli w chwili, kiedy dochodziło do składania zamówienia. Następnie forward jest odsprzedany po kursie cztery dwadzieścia, czyli w chwili, kiedy faktura denominowana wpływa do naszego przedsiębiorcy. Nasz przedsiębiorca uzyskuje zysk z zamkniętego forwardu w wysokości cztery przecinek dwa grosza. Tak, ponieważ kupił ten forward po kursie cztery piętnaście osiemdziesiąt, sprzedaje go po kursie cztery dwadzieścia, daje mu to cztery przecinek dwa grosze zysku na nominale dziesięć tysięcy euro, czyli czterysta dwadzieścia złotych przychodu. Łączny koszt zamawiającego wyniesie czterdzieści dwa tysiące złotych na fakturze, którą będzie musiał zapłacić, oraz pomniejszone o czterysta dwadzieścia złotych zysku uzyskanego z zamkniętego forwardu. Ostatecznie jego koszt związany z tą fakturą, z tym zamówieniem wyniesie czterdzieści jeden tysięcy pięćset osiemdziesiąt złotych i będzie tylko o osiemdziesiąt punktów, <clears throat> a nawet nie osiemdziesiąt, tylko siedemdziesiąt pięć punktów wyższy niż gdyby poniósł ten koszt w dniu składania zamówienia. Te siedemdziesiąt pięć złotych dodatkowego kosztu to efekt punktów swapowych, o których już dowiedzieliśmy się w poprzednich odcinkach.
Podsumujmy wobec tego, w którym momencie powinny być zawierane transakcje forward i w którym momencie powinny być one zamykane, w zależności od tego, czy faktura będzie wystawiona <clears throat> jako faktura walutowa, czy też będzie to faktura denominowana. Spójrzmy na ten oto wykres. Na osi czasu są zaznaczone zdarzenia gospodarcze strzałkami w górę. Powyżej mamy, co się dzieje, kiedy faktura będzie walutowa czysta i co się dzieje, kiedy będzie faktura denominowana. Mamy pierwszy moment w czasie. Składanie zamówienia, bądź to dla tego, który będzie uzyskiwać przychód, bądź też dla tego, który będzie ponosić koszty. W chwili złożenia takiego zamówienia, czy też przyjęcia zamówienia, należy otworzyć forward. Niezależnie od tego, czy będzie w przyszłości wystawiona faktura czysta, czy też będzie faktura denominowana. Strony zawierają transakcję forward. Teraz przechodzimy do drugiego momentu w czasie. Wystawienie faktury. I tutaj już się drogi nam rozchodzą. Jeżeli będzie wystawiona faktura denominowana, należy forward zamknąć bez dostawy fizycznej waluty, ponieważ w tym momencie kończy się ryzyko. Strony, dokładnie przedsiębiorca wie, jaka jest kwota na fakturze, wie, ile będzie musiał zapłacić za fakturę, bądź wie, ile uzyska przychodu z faktury. W tym momencie forward należy zamknąć. Natomiast jeżeli będzie faktura wystawiona jako faktura czysta, walutowa, z naszym forwardem nie robimy nic w chwili, kiedy taka faktura jest wystawiana. Czekamy do następnego momentu w czasie, czyli do momentu, kiedy przychodzi termin zapłaty za tą fakturę. I teraz, jeżeli będzie to faktura czysta, wykonujemy swój forward, kupujemy czy też sprzedajemy walutę po kursie ustalonym w chwili, kiedy zawieraliśmy ten forward. Natomiast kiedy jest to faktura denominowana, nie ma znaczenia, jaki jest kurs waluty w tym dniu, ponieważ kurs i wartość tej waluty, tej faktury został ustalony na etapie jego, jej wystawiania. Czyli widzimy, że w tym momencie już przedsiębiorca takiego forwardu nie posiada. Przejdźmy wobec tego jeszcze do takiego ujęcia tabelarycznego, <clears throat> w którym zestawiliśmy, warto, żeby sobie to wydrukować jako ściągawka, momenty, kiedy transakcja zabezpieczająca powinna być zawierana i momenty, kiedy transakcja zabezpieczająca powinna być zamykana. W pierwszych dwóch wierszach mamy moment zawarcia transakcji przez eksportera i moment zrealizowania posiadanego zabezpieczenia przez eksportera. Natomiast w dwóch drugich wierszach analogiczne informacje dla importera. W tej kolumnie mamy opis, co należy zrobić w sytuacji, kiedy będzie wystawiona faktura czysta, a tutaj co należy zrobić, kiedy będzie faktura denominowana. Nie będę teraz tego bardzo szczegółowo omawiać. Zachęcam do przejrzenia, przestudiowania.
W kolejnym odcinku dowiemy się, co to jest limit skarbowy udzielony przez banki oraz co to jest depozyt zabezpieczający obowiązujący na giełdach czy też u brokerów.